Otaktion, coś takiego. Nie znam się na łacinie. A-card, coś takiego. The Combat. Bogumił. Limoux. Tak, czyli to pierwsze. I zaraz musimy wypłynąć. I ja nie wiedziałem w ogóle, co tutaj robić. Kompletnie. Ja się tutaj kręciłem ze szczypiorkiem kiedyś tak długo, że po prostu koszmar to był. Może Lara przeżycie, proszę. Wytrzymasz, wytrzymasz, wytrzymasz. Weź sobie aptenię i wytrzymasz. Dobrze, że znaczy tutaj dobrze, że tak wolno spada, ponieważ w klasykach to szybko. Dobrze, i mamy tego pierwszego. Bo tam oczywiście na tej księdze jest napisane, a ja, że jestem debilem, to ile razy ja tego nie widziałem. Tak, i szukamy teraz V. Tak, i teraz mamy spokój. Łyk soku. Sorry. Tak, i teraz widzicie, co się staje. Jakbyśmy źle ułożyli, to by chyba nic się nie stało. Coś takiego było. I teraz nam ładnie się to rozpada dzięki elektryczności w wodzie, jakimś cudem. No. Tak. I teraz tam musimy iść. Czyli tak, na 3, 4, quick save. No szybciej, no nie mogę, no. Szybciej filmiku kończ się. Quick save, dobra. I lecimy tam. O, teraz już nagle Lara nie ma broni. Jakimś cudem. Dobrze. I wypływamy. Gdzie jesteśmy? Zaraz zobaczycie. The Lost Domain. I pamiętam, co to po polsku znaczyło w zagubionej domainie. Nie wiem, nie pamiętam. Tak, i Lara pozbywa się pianki i będziemy biegać nago. Ponieważ ja nie wiem, gdzie ona by miała tam to ciuchy normalne zmieścić. No ale widać, autorzy zadbali o cenzurę i nie będziemy nago biegać. Ale zaskoczenie, ponieważ to jest moja ulubiona plansza. To jest bardzo dużo skakania. Kocham tą planszę. Kocham, po prostu kocham. W ogóle mi się tutaj wszystko podoba. Nawet ten piasek tu. O kurwa, tego zapomniałem. O tym to ja zapomniałem. Dobrze. Tak, i teraz mamy tutaj dźwignię. I zapis. Chcę tylko zobaczyć, czy to jest The Lost. Nie, to jest cały czas krypta trofeów. O ja kurwa, co ja zrobiłem? I znowu będziemy kurwa z Curtisem przez chwilę. A go nie chcę. Jezus, aż mi się niedobrze robi, jak widzę, co grałem Curtisem, dobra. Jesteśmy ciągle w krypcie trofeów.
O Boże. A o tym to ja już zapomniałem. Świetnie. Tak. O tym to ja już zapomniałem. Dlatego byłem taki szczęśliwy. Tak. No i czemu to się kurwa zapada? Bez sensu. Ojejciu, dobrze. Aha. Tak. Teraz tutaj. Udało nam się to skoczyć jakimś cudem. I quick save znowu. Bo dziwna jest ta dyskietka, trzeba przyznać. Tak, i tutaj stary dobry szkieletaur jest. No one mnie tak nie przerażają. Teraz nie pamiętam tylko, co tutaj trzeba było zrobić. A w ogóle dzienniki nam się kilka razy, przepraszam, aktualizowały, zaraz zresztą zobaczymy. I tu chyba się ognie podpala.
Strength is increasing.
Lara, siły Lara, no wiecie co? A zobaczymy dzienniki. Dziennik, ty chuju. Głupi. Tak, trzy połączone, aha, to nie dobra. Tres, no nie wiem, nie znam łaciny. Tak. Skoro siła Lary urosła, to nie wiem. Aha, tutaj mamy, dobra. Dźwignię. Znaczy, to nie jest dźwignia, głupku. A w ogóle, o fajne jakieś takie coś ala ukrzyżowany Jezus z ukrytą twarzą. Fajnie. Dobra, Lara, myślę, że wystarczy, wiesz? I odskocz do tyłu, bo ten chuj chce cię zgwałcić, najpierw zabić, a potem zgwałcić mieczem. Także spierdalaj lepiej. I łyk soku. Dobra. To mi się podoba w tej planszy, bo to jest taki ala średniowieczny zamek. A ja bardzo lubię średniowiecze. Też nie tak jak starożytność, mój stary dobry Egipt ukochany. Jezus Maria, Lara, ty pipo gruba. Ty mnie denerwujesz. Ostatni raz spróbujemy. Módlcie się, żeby to ona dobrze zrobiła, bo jak nie, to kończę odcinek. Także... No dobra. No Lara, co ty robisz?
Dobrze. Aha, wiem, ta choroba nazywa się łaknienie spaczone. O, ta co ta kobieta je te pianki. Już teraz wiem, przypomniało mi się. Tak, i teraz Lara, tutaj też ci się uda. Dwie rzeczy się udało. Przypomnieć mi i zrobić to. Dobrze. Tak, i teraz musimy iść tutaj. No myślę, że może jeszcze mi się uda. A w ogóle nie wiedziałem, że tutaj. Ja chciałem normalnie skoczyć. Może jeszcze uda mi się tą planszę tutaj ukończyć. Może zdążę. I tego nie obiecuję, żeby nie było. Puść się. Tak, i teraz tutaj chyba znowu mamy, tak? To. No tutaj w porównaniu do Tomb Raider 3, 4 i 5 to tutaj trochę wolniej to robi, ale chcieli dać realistyczność tej grze. <clears throat> Więc musimy jej to wybaczyć. Ja pierdolę. Co to było? Lara.